Będę na wiosennym festiwalu mangowym. Wiosenny festiwal mangowy odbywa się tym razem również stacjonarnie, a ja jestem tam zaproszony jako mangowy ambasador, więc widzimy się na miejscu dziesiątego maja w Warszawie. I już Wam tłumaczę, o co chodzi w tym całym festiwalu. Festiwal mangowy jest to jednoczesna premiera kilku solidnych tytułów i tym razem są naprawdę bardzo solidne tytuły i mamy tu również artbooki. I te mangi możecie zamówić na yatta kropka p l, by dostać specjalne karty kolekcjonerskie. A część stacjonarna, tak jak mówiłem, będzie się odbywać w Warszawie dziesiątego maja. I w planie atrakcji jest naprawdę masa rzeczy, a najciekawszą z nich jest sesja autografowa z mangakami. A gośćmi są Keito Kome, czyli rysownik Spice and Wolf, Hakuri, czyli autorka Pokoju w kolorach szczęścia oraz Rafał Jaki, autor mangi No Name, którego znamy też z wielu innych produkcji. A poza tym oczywiście będą mangowe wystawy, stoiska targowe, panele, Q and A i wiele, wiele więcej. I na festiwalu również poznamy plany wydawnicze studia J G na drugą połowę roku. I tak jak mówiłem, ja również będę miał przyjemność być tam na miejscu i tworzyć ten festiwal, więc możecie liczyć na moje pełne zaangażowanie. Bilety są dostępne na festiwal mangowy kropka p l, a w komentarzu koniecznie dajcie znać, czy się wybieracie.